Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Twierdza Krzyżowiec. Dawno temu robiliśmy tryb tak zwane plagi, w którym to braliśmy każdego bota po kolei i mierzył się on na przykład z dwoma szczurami. Jak przeszedł tą rundę, to szedł do kolejnej rundy, w którym było trzech szczurów. I dzisiaj właśnie sobie to zrobimy, ale na tych innych ustawieniach, gdzie te ataki są częstsze i zobaczymy, jak to wszystko wpłynie na wyniki, ponieważ pamiętam, że były postacie, które przeszły chyba nawet i rundę drugą, czyli poszły gdzieś tam nawet i do czterech szczurów, a najwięcej to się chyba udało zrobić Nizarowi, ponieważ on blokował te szczury, bo akurat zrobił taki zamek, gdzie dosłownie oni nie mogli nic zrobić, nie mogli się przekopać, tam chyba nawet na 7 się udawało, ale w końcu się tam przebili, więc Nizar no, wyszedł na tym najlepiej. Zobaczymy, czy tutaj tak będzie. Trzeba pamiętać też, że może i to ułatwi obronę, ale też nie ułatwi zbytnio atakowania, bo jak tam jakiś bot uzbiera już te 800 jednostek i wybrał się na szczura, no to przeważnie go pokonywał, ale tutaj jak będą te ataki częstsze, to z jednej strony niektórym botom może to pomóc, a niektórym tak naprawdę może to przeszkadzać. Więc zobaczymy. Zmienimy też troszkę zasady, bo robiłem tak, że najpierw robiłem rundę drugą, w sensie rundę pierwszą, później rundę drugą jako osobną, a teraz po prostu zrobimy tak, że jak ktoś przejdzie rundę pierwszą, to od razu go wrzucimy w rundę drugą i dopóki tam nie będzie przegrywał, więc tak sobie będziemy robić. Myślę, że to będzie ciekawsze i lepsze niż jakieś tam czekanie do kolejnej rundy. No i zobaczymy, ile też się uda zrobić, bo to jednak tych postaci trochę jest, nie licząc szczura, bo szczur się sam ze sobą się bił nie będzie, no wiadomo. Więc bierzemy węża, bierzemy dwa szczurki. To będzie plaga numer 1. 40 tysięcy na starcie, a tylko jeszcze sojusz. Zaczynajmy. Jaki zamek? Okej, taki zamek się trafił. No i zobaczymy, czy tutaj wszyscy przejdą tą rundę pierwszą, czy jednak ktoś wymięknie.
Sądy mają Tak. Ehe. Myślę sobie, ehe. Myślę, że tak właśnie powinno być, czyż nie?
Taki wąż to może mieć spore problemy o tyle, że jak on wyjdzie z atakiem i do niego ktoś się zaraz przebije, no to tam za dużo jednostek miał nie będzie, więc może takiemu szczurowi uda się przejść. I no właśnie, te ataki są niby szybsze, ale są dość małe. Ale są tu pikinierzy i to już może się pojawić problem, no właśnie.
Czasem myślę, że chyba.
Szczur co prawda ma tych pikinierów nadal, bo dostał 40 tysięcy, więc mógł ich zrobić. Więc wąż na pewno nie przechodzi do kolejnej rundy. Kolejny będzie wieprz. Zobaczymy, czy wieprzowi się uda przejść do kolejnej rundy. Wydaje mi się, że szansę ma, ale z drugiej strony też do niego łatwo się w miarę przedostać. Jakby jakiś atak się tak wyminął, tak jak teraz było u węża, to myślę, że ci pikinierzy są w stanie pokonać tego lorda. Wieprz też ma o tyle lepiej, że ma mocne jednostki, więc on może jakoś też jakby zaraz wyszedł. Chociaż widzę, że wieprz to nawet się nie wyminie, bo tam atak węża od razu jakoś wyszedł. Okej, ale daleko musiał iść tymi pałkarzami.
Ale dał radę. Dał radę na razie. No i to jest teraz fajniejsze, że w tej pladze przeważnie szczur jak już uzbierał te 800 jednostek, to nie miał pieniędzy prawie że na kolejny atak. A tutaj tych ataków tam z 3-4 powinni jeszcze zrobić. Więc myślę, że to będzie dawało też o tyle szanse szczurkom większe. Nie będą mieli praktycznie tylko jednego ataku.
Wiadomość od szczura.
Okej, ale udało się wieprzowi jednego pokonać, to z drugim raczej też sobie da radę.
Błagam, o, bądź mnie proszę.
A że tutaj jakiś timing. Akurat atak podszedł. No gdyby lepiej ten szczur podszedł, to myślę, że może by jakaś szansa była, chociaż tych kuszników też jest tu sporo.
Zdradziejców. Wyrżnąć wszystkich.
No a idzie kontra od wieprza. Dopiero co po ataku był szczurek, więc na pewno nie da rady się wybronić.
Dobrze? Tak.
Okej, wieprz przechodzi do kolejnej rundy. Dobra, to sprawdzamy. Dodajemy teraz jednego szczurka i zobaczymy, czy coś się zmieni. Szczurek dodany jest w sojuszu, dałem go tutaj obok, w razie co później jeszcze jest miejsce na jednego. No i jakby było później jeszcze potrzeba, to się dołoży ich więcej. Teraz jak przyjdzie ta pierwsza fala, to już może być trudniej, bo tam było widać, że się w miarę fajnie zgrali. Tam jak na przykład zrobiło się przejście gdzieś tu bardziej z prawej czy z lewej strony, to ci pałkarze musieli iść dość daleko i nie mogli się zestakować. Więc jak przyjdzie tutaj jeszcze dodatkowe tam załóżmy te 100-150 jednostek, no to już by mogło coś się tu źle wydarzyć dla wieprza. Wieprz o tyle ma naprawdę dobrze, że nie ma, w sensie, że wolniej rekrutuje, dzięki czemu nie zaatakował na początku, co mu dało szansę przejść do drugiej rundy w ogóle. Okej, ale w tej rundzie już nie dał rady. No tu jednak ten atak dodatkowy wystarczył. Kolejny będzie wilk. Najpierw runda pierwsza z dwoma szczurami. Jakiś zamek tu będzie. Okej, ten zamek. No wilk to raczej myślę, że sobie jedną z dwie na pewno przejdzie. Może i nawet czwartą, bo tam już jak było 1 versus 3, 4 na dużych atakach, to tam pojawiał się mały problem, bo jednak jak przychodzi taka fala prawie 2000 jednostek albo i nawet większa, no to już się pojawiły blokady, tu jakieś problemy, mocno został poniszczony. A tu nie wiem, czy tak będzie. Tu myślę, że te ataki nawet pierwsze to za bardzo nic nie zrobią, szczerze. No właśnie, nawet jak tutaj byłyby dwa dodatkowe, no to i tak będzie ciężko. Właśnie taki Wilk czy Saladyn to wydaje mi się, że teraz będą mogli przebić swój wynik, ponieważ im było ciężko uzbierać do tego ataku, bo co chwilę byli atakowani, ale tutaj jak będą mogli szybciej atakować, to myślę, że na spokojnie te cztery szczury jeszcze może i nawet mogliby pokonać.
Kolejny atak od żółtego szczurka. Nic nie może zrobić. No tutaj ten atak wilka zblokował im ten timing, który wykorzystują, żeby właśnie atakować razem. Teraz pomarańczowy dopiero później atakuje i to jeszcze jest ten pierwszy, wcześniejszy atak, bo żółty już kolejny dozbierał. Właśnie, i tutaj pojawią się chyba problemy. Mamy atak wilka, no i zobaczmy. No i to jest o tyle też u wilka to, że nawet jak on wyjdzie z tym atakiem, to tutaj raczej szansy na jakieś przebicie się timingu nie będzie żadnego. Może nawet dwa ataki przyszły.
Wiadomość od szczura.
Sprawy mają się dobrze? Tak.
Dobra, tego nie rozumiem u tych botów.
Myślę sobie, myślę, że tak właśnie powinno być, czyż nie?
Pomarańczowy jest atakowany, a on cofa nie do swojego zamku. No co oni robią? To jest insane.
Wiadomość od szczura.
Proszę, błagam, o, bądź wielkoduszny i nie krzywdź mnie, proszę.
Jeszcze jakiś atak w ogóle był żółtego. Dobra, myślę, że możemy przejść dalej. Tutaj 1 versus 1, no to szczur wiadomo, że nie da rady. Będę takie końcówki to pomijał, jak
Wiadomość od wilka.
Pan oznajmia ci swoje pragnienie zajęcia twoich ziem.
będą jakieś mocniejsze boty, bo u wieprza jeszcze tam jakiś timing mógł się pojawić, ale tutaj żadnego timingu nie będzie, no ten zamek sam by się wybronił. Więc tu przejdziemy dalej, dodamy kolejnego szczura. Kolejny szczurek dodany na tym samym miejscu, tylko proszę mi się tu nie blokować. Mam nadzieję, że się nie zblokujecie, akurat wy tu macie małe zamki. Okej, robi ten sam zamek, co wcześniej. Wydaje mi się, że plaga węży na tym będzie też ciekawa, ponieważ wąż zawsze ma te katapulty i taki wilk na przykład na początku mógłby mieć już znacznie ciężej. Bo szczur co jak co, no ale nie ma żadnych machin, więc on w sumie może tylko straty robić jednostkami, co jest dość słabe. I tutaj znowu któremuś popsuje ten moment ataku, chociaż tutaj jakby dwóch się wybroniło. No dobra, no tutaj nie popsuł im timingu, atakują razem. Wilk ma jeszcze pieniądze, no wilk już bez pieniędzy i tutaj mogłyby się zacząć pojawiać jakieś problemy. Nie ma pieniędzy, ma 237 jednostek, no i szczury będą mogły jeszcze te 3 ataki zrobić minimum. Żółty z kolejnym atakiem, ten żółty to cały czas ma lepszy timing. Szybciej dozbiera. Jakby się zgrali w trójkę, to myślę, że im fajnie by to mogło wyjść. A tak przez to, że tam pomarańczowy z niebieskim zostali troszkę zaatakowani, no to to ich opóźnia o te 15 sekund i nie mogą razem dokładnie wyjść. No ale tutaj już się może i pojawić blokada, zobaczcie. Ta prawa strona naprawdę zaczyna obrywać. Trzech szczurków faktycznie to już będzie chyba za dużo, nawet i dla wilka. No to teraz jestem w szoku, ale też może i zły zamek się trafił. W innym zamku może to by wyglądało inaczej, a tu będą problemy. Ale dopóki tego nie zniszczą, to i tak będzie mógł się odbudowywać. No ale z atakiem będzie miał ciężko. Jednak wilk, żeby przejść dalej, nie może tylko się bronić, musi też przynajmniej jednego chociaż pokonać, żeby było wiadomo, bo z dwoma wygrał, no to jak już jednego pokona i znowu zostanie dwóch, no to też można uznać, że dał radę. Ale będzie mu bardzo ciężko. Jak jeszcze tam się uda poniszczyć wszystko, to już będzie koniec, to już będzie blokada. I właśnie się udało tam pójść, poniszczyć. Wszystko zostało, jedne kamieniołomy zostały.
Przyznaję, Walczysz lepiej niż twój ojciec.
Oho. Proszę bardzo. Trzy szczury z szybkimi atakami to za dużo. Szczerze to nawet chyba i poszło tutaj szczurom lepiej niż na tych dużych atakach, bo tam mówię, jak szczur musi kupować te pancerze i musi wszystko, co musi tam zbierać na tych pikinierów, to on przeważnie kupuje, na co wydaje naprawdę sporą ilość pieniędzy, co sprawia, że te 40 tysięcy to był tak naprawdę jeden duży atak i później już trzeba było tak powoli zbierać, że wilk na spokojnie jednego po drugim wykończył. Ale tu, jak z tych 40 tysięcy mają jakieś 3-4 ataki, to to wygląda jeszcze ciężej niż jak były te naprawdę duże ataki. Okej, Saladyn, zobaczymy, jak Saladyn sobie poradzi. Wydaje mi się, że Saladynowi, jeśli dobrze pamiętam, to nawet i lepiej poszło niż wilkowi, ponieważ, a może nie wiem, czy to akurat w pladze ze szczurami, ale w którejś na pewno poszło mu lepiej, ponieważ zaatakował szybciej nawet niż te boty, które tutaj były w pladze. I jednego udało mu się pozbyć dość szybko, co sprawiło, że przyszedł gdzieś dalej, ale nie pamiętam, z kim to było. Jestem ciekaw, czy tutaj Saladyn z racji takiej, że on też będzie szybko atakował, będzie mógł tu właśnie jakiś lepszy wynik osiągnąć. Okej, tutaj na razie sytuacja no opanowana. Zaraz będzie atakował, jednego pokona. Tak, mamy atak. No i powinien sobie z tym żółtym na spokojnie poradzić, bo żółty niedawno atakował.
Wiadomość od szczura.
Sprawy mają się dobrze?
Dobrze, żółty pokonany, więc 1 versus 1, chyba że tu będzie jakaś kontra. Oj, kontra by mogła zepsuć, ale no u Saladyna też jest wystarczająco jednostek, żeby się wybronić. Dobra, no to 1 versus 1 teraz wiemy, że dałby na spokojnie radę, tym bardziej, że ma taką przewagę.
Wiadomość od Saladyna.
Zaraz pewnie i tak by ruszył z tym atakiem.
Tak jak musi być. Następny.
Okej, więc Saladyn przechodzi dalej. Dobra, to już zobaczymy, jak już wyszedł z tym atakiem. Niech dokończy sobie.
Wiadomość od szczura.
Bez problemu przechodzi. No, brama się zamknęła. No i tak to da radę.
Myślę, że tak.
Okej.
Wiadomość od szczura.
No i zobaczymy, czy teraz na trzech będzie to samo.
Wielkoduszny i
Bo Saladyn ma o tyle plus, może i gorszy ma zamek, ale szybciej jest w stanie zrekrutować i szybciej zaatakować. Jest mu po prostu łatwiej. A tutaj też trzeba powiedzieć, że najlepszą obroną jest atak, żeby jak najszybciej pozbyć się przeciwników, a nie się tylko przed nimi bronić. Więc możliwe, że tu będzie lepszy wynik niż u Wilka.
Podział dokonany.
Dobra, zobaczmy. Zamek chyba ten sam. Nie kombinuje, idzie w ten sam zamek. To jest bardzo dobrym pomysłem, bo to nie jest duży zamek i nie musi się na niego nie wiadomo jak wykosztowywać. Ten pierwszy atak mógłby coś tu zrobić? Raczej nie, jeszcze się tak rozszedł dziwnie.
Ale może żółtego troszkę przystopuje, może sprawi, że nie będą atakować tak jednocześnie. Zobaczcie, żółtemu coś tam powoli idzie teraz. Pomarańczowy z niebieskim atakuje. Ale to jest na razie to samo. Z dwóch ataków jakby widać było już wcześniej, że się wybronił. Może jakby był ten trzeci, to by się coś zmieniło, ale jak żółty został lekko przystopowany, to już sytuacja wygląda znacznie inaczej. Tu też musiałaby się pojawić blokada, tu muszą się zgrać lepiej albo wyczekać, aż Saladyn zaatakuje i wtedy jak zwiększyć trochę armię, no i dadzą radę. Saladyn też będzie miał zaraz atak, no właśnie, 500 jednostek. Okej, ale może być wyminięcie. Atak poszedł na żółtego, a tu niebieski z pomarańczowym atakują.
Proszę, błagam, bądź wielkoduszni, szybki
Czy to się może udać? Jednostki zdążą wrócić? Zdążyły wrócić, dobra. No to tutaj wygląda na to, że się uda. To jest właśnie to, wilkowi brakowało tego ataku.
Wiadomość od Saladyna. Tak jak musi być. Następny padł.
Bo wilka zamek na 100% by się wybronił, ale on miał problem z dozbieraniem do ataku. Dobra, no to jak pokona jeszcze tego, zapewne tak będzie. To już 1 versus 1 to na pewno się uda.
Myślę sobie, myślę, że tak właśnie powinno być, czyż nie?
Okej, dobra, kolejna runda. Saladyn na razie najlepiej. I dokładamy jeszcze jednego
Wiadomość od
Sprawy mają się dobrze.
szczurka.
Tak.
Chcemy jeszcze jednego. Do sojuszu, pięknie.
Podział dokonany.
Jest inny zamek. Tu już widzi, że jest więcej przeciwników, trzeba się lepiej bronić, ale też to troszkę może mu popsuć, bo będzie musiał się więcej wykosztować. Ale będzie fosa na przodzie, fosa po boku. Ten pierwszy atak, no teraz to za bardzo chyba nie Udało się na starcie pokonać.
Wiadomość od Wiadomość od Saladyna.
Ej, dobra, ale teraz pytanie, czy on nie był zblokowany, ten szczur, bo teraz już sam nie wiem.
Tak jak musi być. Przede mną.
Chcę sprawdzić, bo tu wygląda, jakby on nie miał jednostek. Tak, on był zblokowany, on nie miał w ogóle koszar, to dlatego. Jeszcze raz. Teraz inny zamek zrobił, teraz tutaj nie powinni się zblokować. Ten ma koszary, ten ma... Teraz ten nie ma chyba. Tak, ten nie ma. Dobra, muszę ich dawać inaczej, muszę dać ich troszkę wyżej na przykład. Już czterech jest, to będzie za dużo. Teraz każdy ma koszary, każdy ma koszary. Dobra, teraz jest git. Bo ten pierwszy atak Saladyna jest zbyt mały, żeby pokonać szczura. I to było dziwne, że on został pokonany. Jakaś szansa wiadomo, że jest, ale tam ewidentnie koszar nie było. No i tutaj już trzy mogą się zgrać. Zobaczcie, tu będą chyba trzy ataki razem, tak. Tu są trzy ataki, to już jest naprawdę potężna fala jak na sam początek.
Oj, to by się mogło udać. Mocne straty, ale się wybronił. Ale nie będzie miał pieniędzy, no to już będzie problem z pieniędzmi, właśnie. Już będzie problem. Trzecia runda już jest trudna. 4 szczury to nie wydaje się takie łatwe. Kolejne fale, były jakieś lagi. Ale u Saladyna jest dużo jednostek, prawie 400 ma, więc powinien i tak się wybronić. Nawet jeśli oni by przeszli do środka, no chyba że się pojawi jakaś blokada. Okej, ale mocno się zestakowali.
Wiadomość od Saladyna.
Dobra, nie dał rady, nawet i 300 jednostek nam nie pomogło.
Jesteś potężny na polu walki, ale czy jesteś
No to 4 szczury to jest na razie limit.
Zdaje się na twoje wnioski.
Saladyn na razie trzyma podium, w walce z 4 szczurami był. Następny jest Kalif, zobaczmy, jak Kalif sobie poradzi. Kalif wydaje mi się, że z dwoma na luzie da radę. Z trzema już może pojawić się problem, bo on nie ma jakiegoś najmocniejszego zamku. Ale te plagi mi się podobają chyba nawet bardziej niż tamte, szczerze. Bo tak jak na przykład turnieje 1 versus 1 czy 2 versus 2 oglądało mi się fajnie. Można powiedzieć, że i na tych ustawieniach, i na tych, tak plagi wydają się 10 razy lepsze na tych ustawieniach. To właśnie chodziło o to, miała być plaga i tam była taka po prostu jedna duża plaga, jako taka wielka armia. A tu te plagi jednak tak bardziej pasują, bo te ataki są naprawdę częste. Okej, tu wychodzi jakaś kontra zaraz po ataku. I to powinno dać szansę pokonać.
Wiadomość od szczura.
Sprawy mają się dobrze? Tak.
Oj, bardzo się rozeszli.
Myślę sobie, Myślę, że tak właśnie powinno być, czyż nie?
To jednak chociaż tu jeszcze jakaś armia przyszła? Nie, nie dał rady. No to trochę tutaj się zepsuła sytuacja. Ale i tak prędzej czy później z dwoma powinien dać radę. Tym bardziej, że teraz ich osłabił o tyle, że nie będą razem atakować. Atak szczura. No, teraz jak będą takie pojedyncze ataki, to nic nie zrobią za bardzo. Chociaż straty nawet dość mocne. Może tu blokada się pojawi. Tam na razie. No szczur jest w stanie w miarę szybko się przebić tymi pikinierami, więc zanim on tam dobiegnie... Tutaj w ogóle może nie być blokady, bo on tam nie będzie próbował biec. U wilka było o tyle problematyczne, że tam ciężko im się było przebić, więc mieli dużo czasu na to, żeby się rozejść, tu podbiec, tu poniszczyć. A w takich zamkach to raczej prędzej się przebiją niż tam gdzieś pobiegną. Tu jest żółty. Kalif zaraz też wyjdzie z kontrą, więc pewnie pójdzie na żółtego. Ale ten zamek dość mocno jest rozwalany. Okej, no to jednak nie wyjdzie z tym atakiem. Tu miał 500 jednostek, 370 ma teraz. No problemy i nawet z dwoma szczurami są. To z trzema byłoby już naprawdę ciężko. Dało się dozbierać do ataku, wybiera się na pomarańczowego, u pomarańczowego 300 jednostek. To jest szansa. Chyba że sobie ją zepsuje.
Wiadomość od szczura.
Sprawy mają się dobrze?
Raczej nie. Dobra.
Myślę
No to 1 versus 1 teraz myślę, że na spokojnie da radę.
Wielkoduszny i nie krzywdź mnie.
Od razu jakiś atak idzie, chyba że te jednostki którędyś by przeszły. Nie, nie ma szans. Dobra, no to kalifa też przerzucimy dalej. Dokładamy jeszcze jednego szczurka.
Podział dokonany.
Może być na tym miejscu, bez różnicy. Tu się pojawią problemy, bo tam walczył dość długo z tymi dwoma, to tu z trzema myślę, że nie da rady raczej. Ale wychodzi z atakiem w momencie, w którym będzie atakowany. To może się dla niego źle albo dobrze skończyć. I wygląda na to, że skończy się w sumie ani dla jednego, ani dla drugiego. Dobrze. No to nieźle. Stracili ataki. Ale Kalif na tym stracił najwięcej, bo jego armia jest bardziej kosztowna. Kolejne ataki szczurów. Kalifa trochę tych jednostek jest, no ale pokazało tam u Saladyna, że to co z tego, że masz 300 jednostek, jak tutaj taka plaga podejdzie, to i ci jednostki nie pomogą. Tu miotacze są większą nadzieją niż tak naprawdę ci zbrojni. No, żółty szczur już prawie pół tysiąca jednostek ma. Są dwa ataki, brakuje niebieskiego. O, i tutaj jeszcze jakby tym magazynem przeszli. O, nawet i tamtą prawą stroną udało się przejść i nawet trzeci nie był w ogóle potrzebny. No tak myślałem, że właśnie ta trzecia fala, w sensie ta trzy szczury to będzie już za ciężko. Kolejny do testowania będzie Sułtan. Sułtan nieraz pokazał, że potrafi się bronić, ale bronił się on głównie dzięki temu, że miał naprawdę dużą ilość tych jednostek na siedzibie. Czy tutaj będzie, to już raczej będą problemy. Bo jak sam się wyrwie z atakiem, to oberwie mu się wtedy. Chociaż tutaj ładnie tymi procarzami coś tam blokuje żółtego. Na samym starcie już rozdzielił to, że nie będą razem atakować. Pomarańczowy idzie. Okej, żółty też, chwilę opóźniony. Zbrojnych było wystarczająco. No i teraz jakby wyszedł, okej, idealna kontra. Sułtan powinien przejść dalej, no. Zobaczcie, ile nawet łuczników ma.
Wiadomość od szczura.
Ta ilość zbrojnych wystarczy? Wystarczy.
Myślę sobie,
Okej. Chyba że tu jakaś kontra jeszcze poleci.
Proszę, błagam,
Zanim jednostki zdążą wrócić.
nie krzywdź mnie, proszę.
Czyli nie, ale tu jeszcze poczekamy, bo wydaje mi się, że tutaj szczur mógłby jeszcze coś zrobić, ale będzie miał ciężko, musiałby idealny timing trafić.
Sułtan śpiewa.
Raczej będzie kontra, tym bardziej, że sułtan ma jeszcze 17 tysięcy. Zaraz zapewne zaatakuje, no i będziemy mieli również po drugim szczurku. Jest atak, no i to mamy grane.
Wiadomość od szczura.
No sułtan jakby przeszedł dalej, to będę w sumie w szoku.
Myślę sobie,
Przebije wtedy kalifa, przebije wieprza.
właśnie powinno być, czyż nie?
Nawet wilka by przebił, przecież wilkowi się nie udało z trzema przejść dalej.
Wiadomość od szczura.
To by było w sumie śmieszne. I dokładamy.
Podział dokonany.
Jakby tutaj przeszedł sułtan, to przebije nawet i wilka.
Oj, to już ten początek nie wygląda za dobrze. Sami ci łucznicy, zobaczcie, jak tutaj mogą długo postać i postrzelać. Mają przewagę już na starcie, bo tam sułtan miał więcej jednostek niż oni. Tutaj jest na odwrót przez tych łuczników. Atak numer 1, atak numer 2. Ale nie ma ataku numer 3. Atak numer 3 gdzieś tam z tyłu został. Wybronił się, dobra. Wybronił się z tych ataków i jeszcze leci kontra. Jak od razu pokona niebieskiego, to powinien dać sobie radę.
Wiadomość od szczura.
Sprawy mają się dobrze.
Bardziej, że jest tam to wejście. Proszę bardzo, zobaczcie, sułtan da radę z trzema szczurami.
Myślę sobie, myślę, że tak właśnie powinno być, czyż nie?
Czego nawet wilkowi się nie udało. Aż tutaj jeszcze jakieś ataki idą. Czy mogliby coś namieszać? Raczej nie. Obrona sułtana na taki tryb jest dość dobra. Jak zaraz poleci kontra, no to będziemy musieli iść do rundy czwartej. I leci od razu kontra, no i będziemy musieli przejść do kolejnej rundy, do rundy trzeciej. Jak sułtan zrobi tutaj najlepszy wynik, to będzie insane.
Sprawy mają się dobrze. Tak.
Dobra, został jeden, 1 versus 1 da radę na luzie.
Myślę, że...
Dokładamy czwartego, zmieniamy im tu miejsca. O, nie tego dodałem. Plagi pomyliłem.
Podział dokonany.
Ty wszystko? Macie koszary? Ty masz, ty masz, ty masz, ty masz, dobra. Jest git. No przecież na czterech to Saladyn poległ. Jakby tutaj się udało sułtanowi, to ja nie wiem. To sułtan mistrz plagi na mniejszych atakach. A i tutaj problemy już 100 jednostek, a tu zaraz będą ataki. Chociaż 200 uzbiera. Jeden atak, drugi, trzeci w kolejce. Brakuje jeszcze jednego. Oj, tu już się przebijają. Jeszcze ten atak ostatniego. Lord obity. Prawie pół życia stracił, ale nadal jest w walce. I atakuje. Ty nie gadajcie, jak uda mu się pokonać, to zostanie trzech, a z trzema jest w stanie dać radę. Nie udało się pokonać, to będzie kłopot, to będzie duży kłopot. 100 jednostek, a tu idą ataki. To musi się zakończyć, no nie ma szans, żeby sułtan tutaj jednak przeszedł. Saladyn nie dał rady, to sułtan tym bardziej.
Ale i tak walczył dzielnie, no przebił nawet wilka. Następnym botem będzie Ryszard. Ryszard, ja w ciebie wierzę. I myślę, że sobie rozbijemy to na dwie części, bo tutaj jakby nie ma dużo montowania, tu praktycznie leci wszystko od razu. Tyle co tam mniej więcej pomijam, co mogę te przejścia, tam, czy tam jak ustawiam te sojusze. To i tak myślę, że taki półgodzinny odcinek z tego wyjdzie. Jeszcze zobaczymy, jak Ryszard tutaj. Myślę, że z dwie rundy powinien dać radę przejść, bo w niego wierzę. I myślę, że wielu też. Ryszard ma wielu fanów. Sobie drugi rządek zrobimy jako osobny odcinek. Jest atak numer 1, ale u Ryszarda jest dużo jednostek. No, w Ryszarda to ja bardzo wierzę, bo on się bardzo potrafi bronić. Bardzo dobrze się broni i nawet dużo przy tym nie traci. Ma zbrojnych, ma pikinierów. Zrobił jeszcze taki... To jest chyba jego najmniejszy zamek. Wiedział, że nie może tutaj się wykosztowywać jak najwięcej. Musi szybko uzbierać pierwszy atak, ruszyć i zrobić to, co trzeba. Nie trzeba się tu bronić, fortyfikować, tu wystarczy zaatakować. Najlepszą obroną tu jest atak. I właśnie ten atak wyprowadził. Miejmy nadzieję, że sobie poradzi, ale powinien.
Wiadomość od szczura.
Sprawy mają się dobrze.
Oj, rozchodzą się te jednostki.
Ehe. Myślę sobie, ehe.
Ale i tak da radę. Dobra.
Myślę, że tak.
Wiadomość od lwiego serca. Wiadomość od szczura.
Proszę, błagam, o, bądź wielkoduszny i nie krzywdź mnie, proszę.
Aż za nie mówiłem. Aż mnie w serduszku coś zakuło. Jak zobaczyłem ten napis klęska. No i już mi się dzień zepsuł. Ryszard, jak mogłeś? Czemu ja jak zawsze taki wstęp zrobię, że w kogoś wierzę, że ktoś da radę, to czemu to zawsze się musi tak kończyć? Ja już nic co do swoich ulubionych postaci nie będę mówił. Nic. Nigdy. Zapalmy znicz dla Ryszarda. Poległ na tych piaskach. Dzielny wojownik, który <laughs> nawet chyba... Czekaj, nie, czekajcie, ja już muszę zobaczyć, tutaj sobie zapisywałem na telefonie, kto jak daleko przeszedł. Czy mi powiedzcie, że Ryszard to będzie jedyny, który nie przeszedł plagi. Dobra, no Jezus Maria. Wąż tylko nie przeszedł tej plagi jeszcze.
To mi wstyd teraz. A tak cię zapowiadałem. A tak cię... Nie, nawet mi się już nie chce dalej nagrywać tego odcinka. Sobie jutro dogram tą drugą część, mam to gdzieś. Mi się humor zepsuł. Ryszard. Wiecie, ja muszę do osioła napisać, żeby cię podrasował trochę chyba. Tak jak Wezyra. Muszę zobaczyć jakiegoś mocniejszego Ryszarda po tym, co tu się wydarzyło, bo mi psycha siadła co do ciebie. Dobrze, kończymy.
Lękasz się?
Drugi rząd walniemy sobie jutro. Po prostu na drugi dzień od razu to zrobię, ale ogólnie to jeszcze tak, dajcie znać, co sądzicie o tej pladze, czy podoba wam się bardziej ta, czy tamta, gdzie była z tymi dużymi atakami, bo wydaje mi się, że ta jednak jest dynamiczna, bardziej pasuje właśnie pod ten tryb takiej plagi, że jednak te ataki są częstsze, tym bardziej właśnie takim botom, więc myślę, że na pewno pojawią się też plagi jeszcze z innymi botami, tak jak to wcześniej robiliśmy, czyli na przykład pojawią się węże, sułtany, Filipy, może jakieś wieprze, wezyry, zobaczymy. Jak tam będziecie chcieli, jak będziecie chcieli, będzie wam się podobało, to na pewno się więcej botów tu pojawi, a tak jak mówię, druga część jutro, no i dajcie znać przede wszystkim, czy myślicie, że ktoś w ogóle przebije ten wynik, bo na razie Sułtan z Saladynem górują. Nie pamiętam, nie wiem jak to ocenić, który to był lepszy, bo nie pamiętam, czy Saladyn jednego chociaż pokonał tam szczura, czy nie, ale chyba się wybronił z tych pierwszych ataków i Sułtanowi też się udało wybronić, więc oni jakoś tam dosłownie mniej więcej wyrównanie mają ten poziom. Więc tu trzeba zobaczyć, kto najwięcej jeszcze przetrwa. No Ryszard i Wąż, a, już nieważne, no. Więc widzimy się jutro o 10:00, trzymajcie się i do jutra. Mam nadzieję, że chociaż Wezyr będzie lepszy. Trzymajcie się, na razie.